Dobra, dostałem informację, że jesteśmy live na wydarzeniu, jakby u mnie też na, na profilu prywatnym. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że dzisiaj sobie i krótko i w telegraficznym skrócie porozmawiamy o niezwykle... O, nie ma dźwięku, mam nadzieję, że teraz już dźwięk jest. To może jeszcze poczekam tylko, żeby ktoś dał znaczka, czy jesteśmy, czy jest dźwięk. Albo poproszę o informację tutaj od moich podpowiadaczy na Messengerze, czy jest wszystko ok z dźwiękiem, żebym się nie produkował na darmo. Także minutkę sobie jeszcze, bo mam nadzieję mniej sekund dajmy. Cześć Damian, cześć Mike, Mike, daj znać, czy teraz jest dźwięk. Wszystko jest dźwięk i wideo. Dobra, to lecimy. No to jeszcze raz witam bardzo serdecznie. Słychać i, i widać wyraźnie. Bardzo się cieszę. Cześć Damian. Drugi Damian. Damiany dzisiaj chyba będą przeważały. Dobra, słuchajcie, porozmawiamy sobie o, myślę, niezwykle ciekawym i nowym temacie, czyli o magazynach energii do bloków. To jest temat, który myślę, że powoli zacznie wojować na polskim rynku. Ja mam dzisiaj dla Was przygotowane trochę slajdów, żeby też łatwiej było pewne rzeczy zrozumieć. Zakładam, że osoby, które z nami na co dzień współpracują, ten temat już mają w miarę opanowany, no bo z nim dość mocno zaczynamy ruszać, ale chciałbym też trochę szerszej publiczności pokazać, jak to wygląda, jak to funkcjonuje, jaki daje potencjał i jak to może działać, a na sam koniec sobie sami ocenicie, czy to jest rzecz dla Was fajna, ciekawa. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę udostępnić tego live'a, żeby dotrzeć też gdzieś do szerszej grupy odbiorców, będę bardzo wdzięczny i serducho wyślę. Być może jeżeli sami nie mieszkacie na przykład w mieszkaniu, to może też macie kogoś, nie wiem, babcię, ciocię, mamę, tatę, znajomego, kto, kogoś, kto po prostu z tego będzie mógł skorzystać. A ja już przechodzę sobie do, do slajdów i przechodzimy do naszego tematu dzisiejszego wieczora. Słuchajcie, temat, który dotychczas w ogóle był nieporuszany. Jak pewnie wiecie, to ja z moją firmą i z moimi współpracownikami zajmujemy się tematem odnawialnych źródeł energii już od dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc, więc już ponad sześć lat. Dotychczas byliśmy bardzo mocno i właściwie tylko skupieni na domkach jednorodzinnych. Oczywiście też klienci biznesowi, ale jeżeli mówimy o osobie indywidualnej, no to domki jednorodzinne, ponieważ od wielu, wielu lat ten sektor w Polsce się rozwija, odnawialne źródła energii, czyli pompy ciepła, czyli no jakby fotowoltaika. W ostatnim czasie bardzo, bardzo mocno z racji zmiany przepisów rozliczania fotowoltaiki, magazyny energii. No i dotychczas ten temat był właściwie zarezerwowany praktycznie tylko dla osoby, która mieszka w domu jednorodzinnym.
Natomiast zdecydowanie więcej ludzi w Polsce mamy, którzy mieszkają w blokach. I uważam, że trochę ta grupa ludzi, jeżeli jesteś taką osobą, to była odstawiona na pobocze, w sensie też płacisz za prąd, też prądu używasz, masz takie same ceny i stawki jak osoba, która mieszka w domu jednorodzinnym, tylko ty z tym nic nie możesz zrobić. Osoba w domu jednorodzinnym ma wybór. Może sobie zainstalować jakieś odnawialne źródło energii? Oczywiście nie musi, ale przynajmniej może, ma taką możliwość. No, osoba w bloku nic z tym właściwie nie mogła zrobić. Musiała tylko to rozpatrzeć, jak ceny, ceny energii elektrycznej rosną, no i nic z tym nie mogła zrobić. No i teraz wreszcie mamy możliwości, gdzie osoby w bloku również coś z tym mogą zrobić, mają wybór, czy chcą sobie z jakichś tego typu rozwiązań skorzystać, czy też nie. Zacznijmy od tego, bo to jest bardzo ważny temat. Zakładam, że osoby, które na co dzień nie siedzą w rynku energetycznym, chciałbym w pewien sposób wyrównać poziom wiedzy. Płacimy na rachunkach za energię elektryczną za każdą kilowatogodzinę energii elektrycznej. Niektórzy zużywają tych kilowatogodzin dwa tysiące, niektórzy pięć, niektórzy dziesięć, niektórzy tysiąc pięćset. Zależy to od domu i od gospodarstwa domowego. Natomiast ważna kwestia jest taka, że na jedną cenę kilowatogodziny składają się tak naprawdę dwie główne podstawowe rzeczy, czyli opłata za dystrybucję, dostarczenie tego prądu do danego domu czy mieszkania, no i sama cena prądu. No dzisiaj mamy tarczę, ta cena prądu jest mrożona na określonym poziomie, pewnie prędzej czy później ta tarcza się skończy, ponieważ państwo dopłaca, uwaga, ponad dwa miliardy złotych w tym roku dla firm energetycznych, żeby one sztucznie trzymały cenę na określonym poziomie. Oczywiście są to pewne ruchy też, które mają spowodować, że wyborcy się nie zdenerwują, że te ceny prądu tak rosną, no ale nie będzie to trwało wiecznie. Więc na tym przykładzie, jeżeli na rachunku za energię elektryczną widzicie sumę do zapłaty i podzielicie sobie przez swoje zużycie i wyjdzie wam cena na przykład złoty dziesięć, no to to nie jest cena tylko za prąd. To jest cena za prąd, w sensie za tą energię elektryczną, którą wykorzysta wasza suszarka, telewizor czy ładowarka do telefonu komórkowego. No i też na to składa się dystrybucja, czyli dostarczenie tego prądu od zakładu energetycznego do was, do domu. To jest dość kluczowe z perspektywy tego, co sobie będziemy rozkminiać dalej. Kolejna rzecz jest taka, że mamy różne taryfy. Trzy najbardziej popularne w Polsce to jest taryfa G jedenaście, G dwanaście i G dwanaście W. Też na chwilę się na tym zatrzymam, ponieważ w perspektywie dalszych naszych rozkminek dzisiejszych to też będzie dość istotne i ważne. Taryfa G jedenaście to jest taryfa, gdzie w każdej godzinie, w każdym dniu tygodnia, w ciągu doby jest dokładnie ta sama cena za dystrybucję, czyli za dostarczenie energii i za samą energię, za, za sam prąd. Tutaj nie ma znaczenia, w której godzinie, którego dnia tygodnia tą energię zużyjemy. To jest raczej dla osób, które są po prostu wygodne i nie chcą patrzeć na to, czy włączę pralkę o godzinie dwudziestej drugiej czy osiemnastej. Nie ma to znaczenia, całą dobę mam i siedem dni w tygodniu mam dokładnie tą samą cenę za energię elektryczną. Ale są też osoby, które korzystają z innych taryf, na przykład z taryfy G dwanaście. I to już jest taryfa, gdzie zakład energetyczny mówi, jeżeli będziesz zużywać prąd w określonych godzinach, to on będzie trochę droższy niż w taryfie G jedenaście, ale też jeżeli zużyjesz go w określonych godzinach, to on będzie tańszy. Więc mamy jakby dwie strefy, strefę dzienną i strefę nocną. Tak jak tutaj widać na tym przykładzie, od godziny dwudziestej drugiej do szóstej rano mamy tą tańszą taryfę i na przykład między godziną trzynastą a piętnastą, czyli dwie godziny w ciągu dnia też mamy tą tańszą taryfę. Z perspektywy pracy magazynu energii to dalej będzie, będzie bardzo ważne. No a między godziną szóstą a trzynastą i piętnastą a dwudziestą drugą ten prąd jest troszkę droższy niż przy taryfie G jedenaście. I zobaczcie, że też w tych godzinach tańszych, zobaczcie jak o ile tańsza jest dystrybucja. Na przykład w godzinach droższych to jest ponad czterdzieści groszy, w taryfie G jedenaście to też jest ponad czterdzieści groszy, ale w tej strefie nocnej, w tej strefie tańszej, w taryfie G dwanaście to jest trzynaście groszy, więc prawie cztero, trzy i półkrotnie mniej i taniej. No i jeszcze do tego mamy taryfę G dwanaście W, tam mamy określone godziny od poniedziałku do piątku tańsze i droższe, plus tańsze są całe weekendy, czyli sobota i niedziela. To jest bardzo, bardzo ważne z perspektywy tego, co dalej się będzie mogło z tym dziać. No i kolejna ważna rzecz, czemu w ogóle dzisiaj możemy sobie rozmawiać o tym, że magazyn energii dla mieszkańców bloków może w jakikolwiek sposób działać i, i może to jakieś określone oszczędności, o których też sobie porozmawiamy, rodzić. Otóż dwudziestego czwartego sierpnia zeszłego roku wprowadzono na polski rynek energetycznego pojęcie taryfy dynamicznej. Taryfa dynamiczna mówi o tym, że nie jest już tak jak w przypadku taryfy G jedenaście, gdzie całą dobę mamy te same ceny za energię elektryczną. Nie jest tak jak w przypadku taryfy G dwanaście, gdzie w różnych okresach czasowych są różne ceny za energię elektryczną, ale mamy inną godzinę energii elektrycznej w każdej jednej godzinie. No i tutaj jest przykład chociażby z, ze strony P G E. Możecie sobie zobaczyć, jak ten wykres się układa. To jest jeden z przykładów, czyli po prostu w każdej godzinie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę mamy inną cenę energii elektrycznej. No i teraz nałóżmy sobie na to, ta czerwona kreska, którą teraz pokazałem, to jest dzisiaj przy tarczy, przy mrożeniu cena jednej kilowatogodziny. No i jak bardzo ładnie widać na tym slajdzie, są momenty, gdzie można zyskać na tym, że mamy taryfę dynamiczną, ponieważ cena prądu w taryfie dynamicznej jest niższa niż ta średnia, no ale są też momenty, gdzie ta cena w taryfie dynamicznej jest zdecydowanie wyższa niż ta średnia. I pewnie jak część z Was się może domyślić, raczej ceny są wyższe wtedy, kiedy my ten prąd zużywamy. No bo zużywamy najwięcej prądu rano, jak się szykujemy do pracy, robimy sobie kawę, nie wiem, kobieta sobie suszy włosy i tak dalej, albo wieczorem, jak już wrócimy po pracy do domu, wtedy tak naprawdę no, odpalamy telewizor, znowu coś tam może włączymy jakąś kuchenkę do gotowania i tak dalej, i tak dalej, mikrofalówkę, żeby sobie obiad odgrzać, więc przed wyjściem do pracy i po południu to są te momenty, kiedy najwięcej statystycznie gospodarstwo domowe prądu zużywano i wtedy też bardzo często te ceny prądu są, są e, najwyższe. Ale ten wykres nie zawsze wygląda tak jak na tym slajdzie. Czasami na przykład wygląda tak. Zobaczcie, jaka już duża jest różnica między czerwoną kreską, czyli tą stałą ceną energii elektrycznej i jak w wielu, wielu godzinach ta cena w taryfie dynamicznej spada w dół. To już naprawdę robią się całkiem spore różnice. A są też takie wykresy. Zobaczcie, gdzie tak naprawdę różnica między średnią ceną w taryfie G jedenaście czy w innych taryfach, a ceną w taryfie dynamicznej, no jest gigantyczna. Tutaj w ogóle nam się pojawia takie pojęcie cen ujemnych. Dla przeciętnego Kowalskiego, czyli nas, nie ma to większego znaczenia, bo jeżeli jest cena ujemna, to po prostu ona wynosi za energię elektryczną zero złotych. No i tutaj nam się pojawia przestrzeń, gdzie teoretycznie moglibyśmy skorzystać z tego, no bo zobaczcie, na giełdzie prąd jest właściwie po zero, no a my w taryfie G jedenaście czy jakiejś innej płacimy pięćdziesiąt groszy. Można by było i warto by się zastanowić, czy nie ma jakichś sposobów na to, gdzie można skorzystać z tego, że ten prąd na giełdzie jest dużo, dużo tańszy niż energetyka daje nam w taryfie. No i teraz też zobaczcie, jak w ostatnich latach wzrastała ilość godzin w ciągu roku z ceną ujemną, czyli de facto, gdzie my jako odbiorcy, jeżeli mamy taryfę dynamiczną, to możemy sobie pobrać go z sieci, za, mówię tu o samej cenie prądu, za zero. Oczywiście musimy też zapłacić za dystrybucję, czyli za przesył tego prądu, ale sama cena energii jest zerowa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to były trzydzieści dwie godziny. Relatywnie, potencjalnie niewiele. W poprzednich latach właściwie nie zdarzały się w ogóle. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to już było sto dziewięćdziesiąt dziewięć godzin, a teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym do teraz, czyli do września, mieliśmy aż trzysta trzydzieści dwie godziny z, um, z ceną ujemną. No to gdybyśmy sobie podzielili to przez ilość dni, to jest grubo ponad jedna godzina w ciągu doby, średnio oczywiście statystycznie, była cena ujemna energii, energii elektrycznej. No i teraz, jeżeli sobie tą wiedzę, którą już mamy dotychczas, złożymy też z tym, że w określonych taryfach, w określonej godzinie jest tańsza dystrybucja, to zobaczcie, co się może wydarzyć. Tutaj na slajdzie naniosłem, na zielono tutaj, to są te okresy, gdzie przesył energii, dystrybucja jest tańsza. Po czternaście groszy do szóstej rano, potem dwie godziny w ciągu dnia, no i później znowu od dwudziestej drugiej. A w tych godzinach, gdzie jest prąd tańszy, no to ten przesył też jest tańszy, czterdzieści sześć groszy i czterdzieści sześć groszy.
Biorąc pod uwagę ten slajd, najrozsądniej byłoby ten prąd zakupić tutaj, bo wtedy sama cena prądu jest właściwie zerowa, nic nas nie kosztuje, a jeszcze do tego przesył tego prądu jest bardzo, bardzo tani, bo kosztuje zaledwie czternaście groszy. No problem się pojawia tylko w tym, że takie godziny w ciągu dnia są dwie. No bo jeżeli ten prąd, już my nie zużywamy prądu tylko przez dwie godziny, tak? Lodówka chodzi całą dobę, jakieś różne rzeczy, zamrażarka i tak dalej, i tak dalej. Chcemy sobie obejrzeć film, czy za-, zrobić kawę powiedzmy rano, czy obejrzeć film po południu, no i wtedy nie mamy możliwości takiej, żeby pobrać prąd po cenie, która była o godzinie trzynastej i zapłacić za przesył tego prądu taką cenę, jak była o godzinie trzynastej, no bo to było o godzinie trzynastej, a teraz jest godzina dziewiętnasta czy godzina dziewiąta rano. No i tutaj właśnie z pomocą przychodzi nam magazyn energii, ponieważ magazyn energii to jest urządzenie, gdzie my możemy załadować prąd z sieci o określonej godzinie i niekoniecznie musimy go od razu wtedy zużyć. Czyli przychodzi nam godzina trzynasta, my sobie bardzo tanio, za bardzo tanią energią ten magazyn ładujemy i wcale nie musimy od razu go spożytkować. A jak wrócimy sobie z pracy o godzinie na przykład i chcemy obejrzeć sobie film o godzinie dziewiętnastej czy dwudziestej, to nie musimy brać prądu z sieci po tych wysokich stawkach, tylko możemy wziąć ten prąd z magazynu energii. A ten prąd, który tam jest, był bardzo, bardzo, bardzo tani. Można to trochę przyrównać do paliwa i stacji benzynowych. Mamy dokładnie to samo paliwo, mamy jakąś dziewięćdziesiątkę piątkę czy diesla, ale jest zupełnie inna cena tego paliwa. Jak sobie zatankujecie na jakiejś wiejskiej stacji, zupełnie inna jest cena tego paliwa, jak sobie zatankujecie w jakimś większym mieście i zupełnie inna jest cena tego paliwa, jak sobie zatankujecie na autostradzie. Na autostradzie będzie najdrożej, w dużym mieście będzie e, trochę taniej, no a na wiosce jakiejś, czy w jakiejś małej miejscowości będzie jeszcze taniej. Ja naprawdę dużo jeżdżę i dość często zwracam uwagę na to, żeby na przykład zatankować się pod korek, zanim wyjadę w dłuższą trasę. Bo dobrze wiem, że jak wyjadę na autostradę, to tam czasami jest złotówka drożej. Dokładnie za to samo paliwo. I bardzo podobnie to działa z energią. E, zużywamy dokładnie tą samą energię, to jest dokładnie ten sam prąd, tylko jeżeli zrobimy to mądrze i logicznie, to możemy płacić za niego zupełnie inne pieniądze. Albo drożej, albo taniej. W przypadku magazynu energii możemy wykorzystać to, że nie zużyjemy prądu w domu w tym samym czasie, w którym go pobierzemy z sieci. Czyli pobieramy z sieci, w magazynie go przytrzymujemy, jak sama nazwa mówi, magazyn, magazynujemy i sobie rozładowujemy ten magazyn do domu wtedy, kiedy chcemy go zużyć, ale zapłaciliśmy za niego bardzo, bardzo tanio. Do tego przy mieszkaniu w bloku jeszcze dochodzi taki dodatkowy meter, miernik, który powoduje, że generalnie ten cały system jest zarządzalny i że można nim zarządzać z perspektywy tego, kiedy dokładnie chcemy ten magazyn załadować. No ale Kolejne wyzwanie, które nam się pojawia, to jest takie wyzwanie, że nie zawsze jest tak, że ustawimy sobie magazyn zawsze ładuj się o godzinie trzynastej, bo wtedy jest najlepiej. Niekoniecznie tak musi być. Jak widać na wykresie cen prądu z innego dnia, może się okazać tak, że na przykład lepiej będzie naładować ten magazyn w nocy o drugiej, trzeciej, bo wtedy cena prądu będzie najtańsza. Na tym wykresie w ciągu doby wcale nie jest najtaniej o godzinie tam trzynastej czy czternastej, tylko najtaniej jest w nocy, czyli tutaj. I wtedy należałoby tutaj ten magazyn załadować. No i teraz potrzebujemy mieć jakiś podmiot, który może tym wszystkim bardzo inteligentnie, w inteligentny sposób zarządzać, ponieważ przeciętny Kowalski, taki jaki jest my, no nie śledzi codziennie pewnie towarowej giełdy energii, jaka jest cena prądu, nie chce codziennie wstawiać, jesteśmy wygodni, tak, nie chcemy codziennie wstawać o dwunastej w nocy i ustawiać, że wtedy, a wtedy ma się ten magazyn załadować, a jutro go przestawiać i znowu ustawiać i znowu przestawiać, liczyć, kiedy będzie najtaniej, bo wtedy te oszczędności, które potencjalnie może to wygenerować, myślę, że każdy będzie tym zmęczony, więc potrzebujemy podmiotu, który jest tym w stanie zarządzać. I takim podmiotem jest Eniga. Dzięki temu, że magazyn ma bardzo dużo funkcji związanych ze sztuczną inteligencją, a Eniga jest firmą na rynku energii elektrycznej, która między innymi zajmuje się zarządzaniem tego typu rzeczami, no to Eniga robi to za nas. Czyli ich system codziennie bada i wie, jaka będzie cena energii elektrycznej. Fajne jest to, że na rynku energii elektrycznej to trochę taki trading na sterydach. Dzisiaj wiemy, jaka jest cena energii, jaka będzie cena energii jutro w każdej godzinie. Jutro będziemy wiedzieli, jaka będzie pojutrze. Pojutrze będziemy wiedzieli, jaka będzie za trzy dni. Więc dzień wcześniej wiadomo, jaka będzie cena w każdej godzinie. No i system Enigi sczytuje to dokładnie z giełdy, porównuje cenę i dystrybucji w określonych odstępach czasu i samej energii i wybiera te momenty i steruje magazynem zdalnie, że ma się załadować w tych konkretnych momentach, kiedy ta cena będzie, będzie najlepsza. Właściwie bez tego systemu, no to ten magazyn energii wymagałby bardzo, bardzo dużo zachodu, a i tak pewnie nie dałoby się wycisnąć z tego systemu jak najwięcej i tyle, ile można z niego wycisnąć, bo można wycisnąć naprawdę dużo. Do sześćdziesięciu pięciu procent jesteśmy w stanie sobie obniżyć rachunek za energię elektryczną w momencie, kiedy mamy po pierwsze magazyn energii, po drugie w momencie, kiedy mamy taki podmiot jak Eniga, która tym wszystkim będzie zarządzała i za nas będzie no po prostu nadzorowała pracę tego magazynu, a my sobie śpimy spokojnie i po prostu płacimy dużo, dużo niższe rachunki. Do do sześćdziesięciu pięciu procent, bo oczywiście trochę zależy, jak się będzie układać giełda i tak dalej. U jednego to będzie pięćdziesiąt osiem, u drugiego sześćdziesiąt dwa, a u trzeciego sześćdziesiąt pięć. Jak cena prądu będzie szła do góry i będą wzrosty, to pewnie te oszczędności jeszcze będą, jeszcze będą wzrastały, więc tutaj sobie bardzo bezpiecznie przyjmujemy te wartości do sześćdziesięciu pięciu procent. No i teraz tak naprawdę każdy z Was, jeżeli jesteście mieszkańcem bloku, ma trochę inną sytuację. Ponieważ każdy płaci inne rachunki, to tutaj sobie możemy w bardzo prosty sposób na naszym kalkulatorze, który mamy do tego zrobiony, sprawdzić. Pamiętajmy też o jednej rzeczy, dzisiaj jeszcze mamy tarczę, kilowatogodzina i tak już jest ponad złotówkę. Myślę, że duża część z nas pamięta, jak płaciliśmy za prąd sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt groszy, dzisiaj już jest ponad złotówkę, średnio mniej więcej złoty dziesięć w Polsce. Jak nam zdejmą tarczę, a pewnie zdarzy się to niebawem, no bo Skarb Państwa już po prostu nie chce stać na to, żeby kolejne miliardy dopłacać za to, żeby sztucznie mrozić cenę prądu, to się okaże, takie są wyliczenia, że ta kilowatogodzina będzie w granicach złoty pięćdziesiąt. O kolejne trzydzieści trzydzieści pięć złotych te rachunki pójdą do góry. Więc jeżeli ktoś z Was dzisiaj płaci dwieście złotych na miesiąc, tak ściągną tarczę, być może to będzie z końcem tego roku, być może na początku przyszłego, no to już z dwustu złotych zrobi się rachunek prawie trzysta, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście osiemdziesiąt. Więc przy takim rachunku dwieście siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie jesteśmy w stanie dzięki magazynowi i Enidze ściągnąć ten rachunek o sto siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. To rocznie da nam oszczędności na poziomie dwa tysiące sto czterdzieści pięć złotych, oczywiście pod warunkiem, że prąd nie będzie drożał. Jeżeli on będzie w kolejnych ratach drożał, a raczej tanieć nie będzie, jak już to drożeć, no to oczywiście te oszczędności w pierwszym roku będą dwa sto, w drugim dwa dwieście, w trzecim dwa trzysta, dwa czterysta i tak dalej, i tak dalej. Więc okres zwrotu inwestycji jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, bo przy tych założeniach, że prąd w ogóle nie będzie rósł, to jest na tym przykładzie siedem i pół roku. Oczywiście im niższy rachunek za energię elektryczną, tym to się będzie zwracać wolniej, a im wyższy, tym szybciej. Jak mam być szczery, jeżeli ktoś płaci, nie wiem, osiemdziesiąt czy sto złotych w ciągu roku, w ciągu miesiąca, przepraszam, za prąd, no to raczej nie jest temat w ogóle do rozważania. Ale jeżeli ktoś płaci ponad sto złotych, ponad sto pięćdziesiąt, to już naprawdę warto się tutaj zastanowić, czy to nie jest temat, który może Wam realnie pozwolić oszczędzać po prostu pieniądze, no bo zainwestujecie sobie w taki magazyn energii, natomiast później miesiąc do miesiąca, czy to dwa miesiące, jak przychodzi rachunek, po prostu będziecie płacić mniej, mniej za prąd. No i oszczędność, jaką można sobie na tym przykładzie wygenerować w ciągu szesnastu lat, to jest do trzydziestu czterech tysięcy złotych. Dlaczego to jest pokazane szesnaście lat? Dlatego, że gwarancja na ilość cykli pracy takiego magazynu to jest sześć tysięcy cykli. Jeżeli przyjmiemy, że dziennie magazyn się naładuje i rozładuje raz, czyli zrobi jeden cykl, no to dodaje gwarancję na około szesnaście lat pracy. To oczywiście nie znaczy, że w siedemnastym roku ten magazyn musi nagle przestać działać, się popsuć, ale na szesnaście lat mniej więcej z, tej, z tego wyliczenia taka wychodzi gwarancja. Szacowany koszt takiego magazynu to jest około szesnastu tysięcy złotych. Oczywiście to trzeba też zawsze indywidualnie z każdym zobaczyć, bo każdy przykład jest, jest inny, ale mniej więcej to jest ten poziom cenowy. My zawsze w branży O Z E staraliśmy się mieć takie produkty w ofercie, gdzie czas zwrotu będzie do dziesięciu lat. Jak się cofniemy jeszcze kilka lat wstecz, to jak się rozmawiało z ludźmi na temat na przykład instalacji fotowoltaicznej, to te dziesięć lat było takim punktem krytycznym zwrotu. W sensie powyżej dziesięciu lat raczej duża część ludzi się nie decydowała, bo stwierdzała, że to jest za długo. Nie mi to oceniać, ale takie były nastroje. Natomiast jakby do dziesięciu lat, wszystko co do dziesięciu lat było, było super. W przypadku magazynu to czasami nawet może być pięć, może sześć, może siedem, może osiem, w zależności od tego, jak wygląda każdej osoby rachunek za energię, energię elektryczną. Jeszcze jedna fajna ciekawostka. Są przepisy unijne, które mówią o tym, być może w przyszłym roku, być może w ciągu dwóch lat, ale prędzej czy później się to wydarzy, że oprócz tego, że będziecie mogli, mając oczywiście magazyn, pobrać sobie prąd w momencie, kiedy on jest tańszy i go sobie w domu zużytkować, to będzie można też kupić prąd w momencie, jak on jest tańszy, ale uwaga, sprzedać go w momencie, jak jest droższy. Więc wyobraźcie sobie sytuację, że robimy tak, że tutaj, jak ten prąd jest w najlepszej cenie, go kupujemy, a tutaj, jak ta cena wzrasta, to go sprzedajemy. W momencie, kiedy te przepisy już jakby wejdą na polskim rynku energetycznym, a to jest dyrektywa unijna, to wtedy będziemy w stanie takim systemem rachunek nie tylko obniżyć do sześćdziesięciu pięciu procent, tylko wręcz go wyzerować. Ponieważ realnie będziemy w stanie po prostu, każdy, kto taki magazyn będzie miał, będzie mógł w stanie robić tak zwany arbitraż cenowy na, na magazynie energii. Z tej perspektywy też warto się zastanowić, czy nie warto tego typu sprzętu sobie zaopatrzyć, póki on dzisiaj jest, myślę, patrząc na rynek i ze swojego doświadczenia, w bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie. Bo wiadomo, że jeżeli dojdzie do momentu, że będzie można magazyn wykorzystywać do tego, żeby na prądzie wręcz zarabiać, to pewnie ceny po prostu podskoczą. Natomiast osoby, które sobie już coś takiego zapewnią dzisiaj, no będą mogły również korzystać z wszystkich przyszłych profitów, które to za sobą, za sobą niesie. Możecie śmiało, jeżeli jakby macie jakieś pytania, pisać do mnie na Facebooku, gdyby ktoś chciał do mnie numer telefonu, to też tutaj podaję, śmiało można zadzwonić, chętnie porozmawiam, podyskutuję, powymieniam się doświadczeniami. Jeżeli jesteście osobami, które lubią tego typu rzeczy, lubią liczyć, nie lubią wydawać rachunków za coś, co i tak muszą mieć w domu, bo prąd jest czymś, bez czego dzisiaj się nie da żyć, a zatem pamiętajcie, różne rzeczy dzieją się na wschodzie. Jesteśmy akurat w takim momencie, że, że chyba nikomu o tym mówić nie trzeba. Różne rzeczy też mogą się dać, dziać w przyszłości. Magazyn energii daje tą stabilność, że nawet jeżeli nie ma prądu w sieci, czyli z jakiegoś powodu wyłączenie prądu, jakiś blackout, no w przypadku potencjalnych działań wojennych tak naprawdę, no może się dziać w tym temacie dużo, myślę, że wszyscy o tym wiemy, no to posiadanie własnego magazynu energii chociażby może pozwolić przez kilka dni ładować telefon, czy jakiekolwiek, czy zrobić sobie herbatę, czy cokolwiek innego, żeby mieć kontakt ze światem, no bo w innym przypadku, jeżeli prądu nie mamy, no to ciężko, rozładuje nam się telefon, w, bateria w telefonie i tak naprawdę jesteśmy właściwie odcięci od świata, a jednak magazyn energii daje duże poczucie bezpieczeństwa, no bo gdyby takie sytuacje oczywiście odpukać miały miejsce, no to magazyn energii jest w stanie przed tym ochronić, bo na trochę ładowań telefonu wystarczy, więc rozsądnie użytkując w przypadku odłączenia prądu to, co mamy zgromadzone w magazynie, no na kilka dni możemy sobie zapewnić po prostu być może przetrwanie i, i, i bezpieczeństwo. Tyle ode mnie, dziękuję Wam serdecznie, chętnie porozmawiam z każdą osobą, która tematem będzie, będzie zainteresowana. Pewnie w najbliższym czasie też trochę informacji o tym będzie się pojawiać więcej, czy na moim Facebooku, czy na naszych firmowych social mediach. Jeżeli macie pytania, śmiało dawajcie na priv, przegadamy, rozkminimy, czy ten temat dla Was jest opłacalny, czy nie jest opłacalny, czy warto do tematu podejść, czy nie. Dziękuję Wam serdecznie, życzę przyjemnego wieczora, trzymajcie się, hej.